Kontynuujemy naszą wycieczkę po Gibraltarze. Tym razem jedziemy zobaczyć makaki berberyjskie.
Jest! Jest małpa!
To właśnie tutaj na Gibraltarze żyje jedyna w Europie wolno żyjąca populacja małp makaków berberyjskich.
Matko, jak tu jest wąsko.
Jest tutaj około 300 osobników podzielonych na 5 rodzin, które zasiedlają różne części rezerwatu.
Hello.
Te niezwykłe zwierzęta pochodzą z północnej Afryki, z gór Atlasu, w Maroku i Algierii.
Oż!
Ich obecność na Gibraltarze to efekt dawnej historii, bo makaki najprawdopodobniej zostały tu sprowadzone przez Maurów, którzy zajęli półwysep wieki temu. Dziś są pod ścisłą ochroną, każda grupa ma swoich opiekunów, którzy codziennie je doglądają, dokarmiają, monitorują ich zdrowie. One mają nawet swoją klinikę i dbają o to, żeby populacja była stabilna. Dzięki temu kolonia ma się dobrze i jest jednym z symboli Gibraltaru.
Jakaś taka zezłoszczona jest. Cześć, co tam masz? Hej!
Z makakami wiąże się też znana legenda, że Gibraltar pozostanie brytyjski tak długo, jak długo na skale będą żyły małpy. Podczas II wojny światowej, kiedy populacja spadła dramatycznie do zaledwie 7 osobników, Winston Churchill potraktował tę legendę bardzo poważnie. Zarządził sprowadzenie nowych małp z Maroka i Algierii, co uratowało całą kolonię.
Pokaż, jakie ty masz sierść. O, cześć.
Dziś makaki można spotkać między innymi przy Queen's Gate czy Apes Den, gdzie chętnie pozują do zdjęć. To jednak ciągle dzikie zwierzęta. Nie wolno ich przede wszystkim dokarmiać, a torby lepiej trzymać blisko siebie, bo ich ciekawość bywa <laughs> bardzo duża. To jedne chyba z najbardziej takich charakterystycznych mieszkańców Gibraltaru, a ich obecność dodaje temu miejscu niezwykłego klimatu. A ja już zapraszam na kolejną moją relację.
No, małpa.